Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj znów będziemy omawiać kolejne odcinki o Brzyduli. Pamiętajcie, że jest to Wasza seria, więc jeśli chcecie więcej takich filmików, to dawajcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Ponieważ będę starał się Wam tu przekazywać już za niedługo informacje, które nie są dostępne na playerze ani nigdzie indziej i będziecie pierwsi wiedzieli, co będzie się działo w kolejnych odcinkach. Ale dość o tym. Przejdźmy do odcinka 77. Ula szuka testu ciążowego. Natychmiast musi wiedzieć, czy jest w ciąży. Gdy wychodzi do apteki, do domu wraca Marek. To wprawia ją w osłupienie. Ale musi się teraz skupić, ponieważ przybity po spotkaniu z Aleksem Marek potrzebuje rozmowy z Ulą. Pod dom Ani i Maćka podjeżdża Adam. Ma bukiet kwiatów i plan szczerej rozmowy z Bożenką. Gdyby to tylko nie było takie trudne. Próbuje sobie troszeczkę ułatwić sprawę alkoholem, ale jak wszyscy wiemy, to może nie skończyć się najlepiej. Ula wraca z apteki. Próbuje uspokoić Marka, ale trudno jej zebrać myśli, bo sama jest mocno zdenerwowana. Z jednej strony na pewno Marek potrzebuje jej wsparcia, ale ona musi skupić się na czymś innym. Zamyka się w łazience. Przed nią chwila prawdy. Wracają wspomnienia z poprzednich ciąży. Niestety nie wszystko idzie po jej myśli. Ula traci swój test ciążowy. Kiedy Marek wchodzi do łazienki, Ola niechcący rzuca go do toalety, no i test nie nadaje się już do niczego. Wymyka się w nocy do Ani z nadzieją, że koleżanka będzie mogła jej pomóc. Z punktu widzenia Marka sprawa wygląda zgoła inaczej, ponieważ podsłuchał rozmowę telefoniczną z Anią. Jednak zapewne Marek myślał, że jest to kochanek Uli. Tymczasem Adam popija dla kurażu z piersiówki i gdy już zdobywa się na odwagę, by podejść do drzwi, dostrzega nadbiegającą Ulę. Szybko chowa się za drzewem i czeka tam na odpowiednią chwilę. Ania próbuje uspokoić Ulę. Nie jest to jednak proste, ponieważ Ula myśli, że jeśli jest w ciąży, to jest już totalny koniec jej związku z Markiem. Na szczęście Ania ma test ciążowy i za niedługo Ula może się troszeczkę uspokoi. Tymczasem Adam wciąż dodaje sobie odwagi. Ula wykonuje test, a jego wynik jest negatywny. Ma chwilę spokoju, jednak nagle Ania mówi, że podczas swojej ciąży również miała test negatywny i nerwy wracają. O wszystkim przesądzi badanie krwi, na które stawia się o poranku. Przypadkowym świadkiem jej wizyty w przychodni jest Artur. Z początku nie ma pojęcia, dlaczego Ula znalazła się w jego przychodni. Natomiast nasza bohaterka stara się wykiwać, mówiąc mu, że robi badania krwi.
Artur jest jednak bardzo dociekliwy i stara się wypytać lekarkę, która przeprowadzała badanie Uli, co tak naprawdę tutaj zaszło, i dowiaduje się, że był to test ciążowy. Nad ranem Ania znajduje na wycieraczce pijanego Adama, który jest nadal gotów rozmówić się z Bożenką, a w ręku dzierży mocno już nadwątlony bukiet. Z początku Ania próbuje troszeczkę go odsucić kawą albo herbatą, ale to niestety wcale nie pomaga. Adam wciąż chce się spotkać z Bożenką. Na szczęście, gdy usłyszał jej głos, stwierdził, że to jednak nie jest najlepszy pomysł i postanowił wrócić do domu. Tak właśnie zakończył się odcinek 77, który był naprawdę bardzo dobry. A teraz przejdźmy do odcinka 78. Ula musi wytłumaczyć się dzieciom z porannej nieobecności. Marek za to chciałby wiedzieć, gdzie jego żona była w nocy. Ula, przyparta do muru, wyjaśnia dzieciom, że była w przychodni, ale zataja prawdziwy powód swojej wizyty. Dla Marka przychodnia łączy się jednoznacznie z Arturem. To doprowadza go do ogromnego smutku, ponieważ myślał, że wszystko może się jeszcze ułożyć. Ale gdy usłyszał o przychodni, to świat się mu zawalił. Ania szykuje się na rozmowę o pracę. Tymczasem Maciek i Karolek mają tego dnia w planach wizytę kontrolną u Artura. Maciek znajduje w koszu opakowanie po teście ciążowym. Ula w drodze do pracy odbiera telefon od spanikowanego Maćka. Próbuje go uspokoić i przekonać, że nie ma żadnej ciąży, ale nie może swobodnie rozmawiać w obecności Marka. Dla Dobrzańskiego to oznacza tylko jedno. Kolejne kłamstwa i tajemnice żony. Violetta potrzebuje pieniędzy, próbuje wyciągnąć je od Sebastiana, ale gdy ten odmawia, decyduje się wziąć sprawy we własne ręce. Ala podczas segregacji śmieci również znajduje opakowanie po ciążowym teście. Swoimi obawami dzieli się z Józefem, ale dla niego oznacza to tylko jedno. Kolejny wnuczek lub wnuczka, czyli szczęście. No cóż, jak widzimy, Ula niezbyt dobrze zabezpieczyła testy po ciąży i zrobiła ogromne zamieszanie wokół swoich znajomych. Angelika bierze przykład z siostry i zaczyna walczyć o swoje miejsce w Febo i Dobrzański. Ala przez nieuwagę gubi opakowanie po teście i tym razem znajdują je dzieci. Jaka będzie ich reakcja? No cóż, na pewno ciężko będzie im utrzymać tą tajemnicę, także za niedługo pewnie wszystko się wyda. No i oczywiście na koniec przechodzimy do odcinka 78. Co tutaj się wydarzy? Ulę dręczą koszmary, dobija ją niepewność. Kto może być ojcem jej dziecka? Po chwili jednak znów jest pełna wiary.
Wszystko się ułoży. Wraz z Antosiem schodzi do kuchni, gdzie czeka na nią Marek. No i pytanie brzmi, czy uda się jej go zarazić swoim optymizmem? Ania, pomimo obietnicy złożonej Bożence, wtajemnicza męża w problemy jego kuzynki. Wbrew sugestiom żony, mężczyzna chce wesprzeć krewną. Próbuje z nią rozmawiać, ale Bożenka źle odczytuje jego intencje. Natomiast w domu Dobrzańskich panuje totalne wariactwo i euforia. Julka i Kuba cieszą się na myśl, że będą mieć rodzeństwo. Nie mogą się zgodzić jedynie w kwestii, czy wolą siostrę czy brata. Ula robi co w jej mocy, żeby uciąć temat. Po wyjściu rodziny dzwoni do kliniki, żeby dowiedzieć się, czy przyszły wyniki badań. Również Artur z niecierpliwością czeka na informacje z laboratorium. Te w końcu się pojawiają. Zatroskany Maciek odwozi Bożenkę do F&D. Dziewczyna jest zaniepokojona jego dziwnym zachowaniem. Próbuje się go za wszelką cenę pozbyć z firmy. Tymczasem on, bez jej wiedzy, odwiedza w gabinecie Adama. Uświadamia mu, że w życiu podejmuje się decyzje, które niosą za sobą poważne konsekwencje. Ula przyjeżdża do firmy. Adam próbuje zająć jej czas, ale dla niej priorytetem jest rozmowa z Markiem. Kiedy zastaje go w sali konferencyjnej, mówi mu o wyniku badań. Jaka będzie jego reakcja? I tutaj na razie się zatrzymiemy, czyli na końcu odcinka 78. Pamiętajcie, że jest to wasza seria, więc jeśli chcecie więcej takich filmików, to zostawiajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A tymczasem ja się z wami żegnam. Wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka do końca i do zobaczenia już naprawdę bardzo szybko.